Adwent na serio. Jako członek Kościoła upodobnić się do Chrystusa. Przez Ducha Świętego i Jego działanie w sakramentach, przede wszystkim w Eucharystii, Chrystus, który umarł i zmartwychwstał, tworzy wspólnotę wierzących jako swoje ciało, Kościół. Jedność tego ciała urzeczywistnia się w różnorodności członków i funkcji. Chrystus jest głową ciała, Kościoła. Kościół żyje dzięki Niemu, w Nim i dla Niego. Chrystus i Kościół tworzą całego Chrystusa. Głowa i członki są jakby jedną i tą samą osobą mistyczną. Jak zaś wszystkie członki ciała ludzkiego, choć jest ich wiele, tworzą przecież jedno ciało, tak też i wierni w Chrystusie. Również w budowaniu ciała Chrystusowego istnieje różnorodność członków i funkcji. Jeden jest Duch, który rozmaite swe dary rozdziela stosownie do bogactwa swego i do potrzeb posługiwania, ku pożytkowi Kościoła. Wśród darów tych góruje łaska apostołów, których powadze sam Duch poddaje nawet charyzmatyków. Tenże Duch sam przez się mocą swoją i wewnętrznym spojeniem członków, jednocząc ciało, tworzy i nakazuje miłość wzajemną między wiernymi. Stąd, jeśli jeden członek cierpi, wespół z nim cierpią wszystkie członki, a jeśli jeden członek czci doznaje, wszystkie członki wespół z nim się radują.
Jestem członkiem wspólnoty Kościoła. Wiemy, że często w relacjach międzyludzkich rodzą się nieporozumienia wtedy, kiedy ktoś zajmuje nie swoje miejsce, czy przysłowiowo wchodzi w nie swoje buty, albo wybiega przed szereg. Tak bywa czasem w rodzinie, w miejscu pracy, w firmie, we wspólnocie. Chodzi o to, aby znać swoje miejsce w szeregu, wiedzieć, kim jestem i do czego jestem powołany. Tak również jest w Kościele.
Wiemy, że każdy z nas realizuje swoje osobiste powołanie, które bazuje na łasce Chrztu Świętego. To w trakcie naszego życia rozpoznajemy, do czego Pan Bóg nas woła. Ktoś z nas rozpoznał powołanie zakonne czy kapłańskie, ktoś inny rozpoznał powołanie do życia w małżeństwie, ktoś inny rozpoznał powołanie do życia w bezżeństwie i tam czuje się szczęśliwy. Chodzi właśnie o to, aby potrafić odczytać moje miejsce we wspólnocie Kościoła jako w ludzie Bożym. Zobaczcie, że bardzo często używamy obrazu budowli, mówiąc o Kościele. Wiemy, że domy są budowane najczęściej z cegieł. I każdy z nas jest tą cegłą, która buduje konkretny Kościół. Zarówno Kościół powszechny, ten w wymiarze światowym, ale także ten Kościół mój konkretny, parafialny. Dlatego ważne jest, aby widzieć swoje miejsce jako kogoś ważnego w Kościele, ale na swoim miejscu. To się przejawia w tym, że na przykład jesteśmy posłuszni papieżowi, nauczaniu Kościoła, biskupowi do, w tym, do czego nas wzywa. To się przejawia w tym, że chcemy budować jedność Kościoła, w którym żyjemy. I aby to się dokonywało, naucza nas Kościół, że potrzebujemy nieustannie umacniać się, przede wszystkim sakramentem Eucharystii, bo w tym pokarmie na życie wieczne otrzymujemy siłę, aby iść naprzód w tym naszym życiu, jako członkowie Kościoła, aby, nie, aby mieć siłę, by powstawać, aby nie tracić ducha, aby mieć rzeczywiście tę perspektywę dalekiego patrzenia. Tak ważna jest więc ta Eucharystia, do której możemy przystępować w każdą niedzielę, ale wiemy, że też są takie osoby, które korzystają z tej łaski każdego dnia. Jestem członkiem ludu Bożego, jestem ważny, jestem chciany i kochany w Kościele.